Ta placówka może poszczycić się swoją stutrzydziestoletnią historią i chlubną tradycją. Na przestrzeni lat, przeobrażeń dziejowych i przemian społecznych, skojarzonego wszystkim do dziś mechanika, narodziła się placówka nowoczesna, mająca konkretne priorytety, nie tylko edukacyjne, zawodowe, ale i wychowawcze. Zespół Szkół Technicznych i Ogólnokształcących imienia Stefana Banacha w Jarosławiu to szkoła prężnie rozwijająca się, modernizująca swoją bazę dydaktyczną, reagująca dynamicznie na zmieniające się zapotrzebowanie rynku pracy, oferująca uczniom nowoczesne kierunki kształcenia, wywodzące się z doświadczeń elektroniki, mechatroniki, informatyki, telekomunikacji, ale jednocześnie otwarta na nowoczesne technologie wytwórcze. Szkoła posiada certyfikat I S O, będący wyrazem dążenia do najwyższych standardów kształcenia i zarządzania. Mocną stroną szkoły jest kadra wykwalifikowanych nauczycieli, którzy wielokrotnie doprowadzili uczniów do najwyższych sukcesów w ogólnopolskich konkursach i olimpiadach. Jeden z uczniów zakwalifikował się do międzynarodowego projektu z zakresu astronomii we Włoszech. Za rzetelną i twórczą pracę byli niejednokrotnie nagradzani, między innymi nagrodą kuratora oświaty, ministra edukacji narodowej oraz medalami za długoletnią służbę. Na szczególną uwagę zasługuje udział nauczyciela z tej szkoły w ekspedycji do kraju kwitnącej wiśni wraz z pracownikami między innymi Młodzieżowego Obserwatorium Astronomicznego w Niepołomicach. Niezaprzeczalnie słusznym w nauczycielskiej profesji jest powiedzenie: trzeba samemu płonąć, by innych zapalić do pracy. Prestiżem dla szkoły była organizacja trzydziestej szóstej edycji Ogólnopolskiej Olimpiady Wiedzy Elektrycznej i Elektronicznej, którą powierzyła jej Akademia Górniczo-Hutnicza w Krakowie jako formę uznania za wielokrotne uczestnictwo w kolejnych edycjach olimpiady i wysokie wyniki. W ubiegłym roku uczeń tej szkoły sięgnął po najwyższy laur olimpiady w skali całego kraju w kategorii elektronicznej. Organizacja olimpiady wzbogaciła bazę dydaktyczną. Osobiste zaangażowanie dyrektora Adama Tomaszewskiego przyczynia się do zmiany wizerunku szkoły, dzięki czemu warunki, w jakich można się uczyć i pracować, są coraz lepsze. Dyrektor dba o wzbogacenie zaplecza dydaktycznego, imponujące jest wyposażenie pracowni informatycznych, a utworzenie nowoczesnych pracowni elektronicznych służy lepszemu przygotowaniu następnych pokoleń uczniów. Uczniowie tej szkoły osiągają sukcesy na szczeblu wojewódzkim i ogólnopolskim. Należy tutaj wspomnieć Tomasza Szula, najlepszego jak dotychczas absolwenta szkoły, laureata wielu prestiżowych olimpiad oraz konkursów. Do jego największych sukcesów trzeba zaliczyć przede wszystkim pierwsze miejsce w pierwszym etapie konkursu o dyplom i nagrodę prezesa Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Mechaników Polskich na szczeblu wojewódzkim.
Pierwsze miejsce w trzydziestej piątej edycji Ogólnopolskiej Olimpiady Wiedzy Elektrycznej i Elektronicznej w Wałbrzychu oraz drugie miejsce w trzydziestej szóstej edycji tej samej olimpiady, tym razem organizowanej przez Jarosławski Zespół Szkół Technicznych i Ogólnokształcących, oraz pierwsze miejsce indywidualne oraz drugie zespołowe w Regionalnej Ogólnopolskiej Olimpiadzie Wiedzy o Elektronicznych Systemach Zabezpieczeń firmy Satel w Krakowie. Zwieńczeniem tych sukcesów było uzyskanie przez szkołę tytułu laureata konkursu Supertechnik roku dwa tysiące trzynastego w skali ogólnopolskiej oraz przyznanie szkole godła Technikum roku dwa tysiące trzynastego. W procesie dydaktycznym i wychowawczym szkoła współpracuje z uczelniami wyższymi oraz wieloma zakładami pracy. W swojej misji edukacyjnej i wychowawczej propaguje życie i ideały swojego patrona, genialnego matematyka lwowskiego, wielkiego patrioty Stefana Banacha, by następne pokolenia uczniów i absolwentów tej szkoły wzbogacały swoją osobowość poprzez ciągłe ćwiczenie umysłu i by ich wysiłkom przyświecała myśl Horacego: sapere aude, odważ się być mądrym.